Dzień dobry, witam jak zwykle niezwykle serdecznie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o moim tradzie na Hoodzie, na Robinhoodzie, które no niestety nie poszedł tak jak, tak jak myślałem, ale no wszystkim nam się to zdarza. Nie zawsze się udaje. Yy, I pokażę, w jaki sposób powoli wychodzę z tego okrążenia i w jaki sposób zamierzam to dalej kontynuować. Od początku może. Zaczęło się tak, że sprzedałem opcję put tuż przed wynikami na Robinhoodzie i kupiłem opcję put tutaj. Tam za tą opcję kupiłem za parę dolarów. Następnie po wynikach kurs wystrzelił do góry, powodując, że ta opcja praktycznie straciła zupełnie wartość. Zamknąłem tą opcję, tam za chyba pięć dolarów i sprzedałem kolejną opcję na wysokości sześćdziesięciu czterech dolarów, a tą przerolowałem również tutaj na, na tą datę, nie wiem kiedy, to już nie pamiętam, na dwudziestego ósmego. Przed dwudziestym ósmym z kolei dokonałem kolejnego przerolowania. Zamknąłem, zamknąłem tę opcję i kupiłem na tych samych strajkach opcję, znaczy jedną sprzedałem, drugą kupiłem na czternastego marca i za to uzyskałem pięć dolarów. Tutaj są te wszystkie transakcje, czyli pierwszy trade to było trzysta czterdzieści tutaj, potem było trzysta tutaj, później rolka za pięć i w tym momencie dwudziestego, nie, to jest który, piątego marca, druga strona wykonała mi opcję krótką i czym zostałem zmuszony do zakupu akcji za sześćdziesiąt, po sześćdziesiąt cztery dolary w momencie, kiedy kurs był na wysokości tam czterdziestu paru, co spowodowało dosyć dużą stratę, bo o taką tu aż dotąd.
Co dalej? Dalej wyczekałem to wszystko do końca i ta opcja długa wygasła w pieniądzu, bo ona była na strajku czterdzieści jeden, a tutaj w momencie wygasania to się zamknęło na trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, jakoś tak. Więc te akcje zostały mi zabrane i zapłacono mi za nie po czterdzieści jeden, powodując o taką, o taką stratę. Rozliczenie wygląda tak. sześć tysięcy czterysta, czyli sześćdziesiąt cztery minus cztery tysiące sto, dwa tysiące trzysta strata. Następnie ja kupiłem, no bo tutaj mi e, zabrano, opcja wygasła, zabrano, zabrano akcje, zapłacono za nie, więc zostałem bez pozycji. W poniedziałek, zaraz następny, sprzedałem kolejną, kolejną opcję. Chyba tutaj był strike trzydzieści dziewięć za dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Za dwieście dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Więc strata brutto to jest dwa tysiące trzysta, ale uzbierana premia to jest dziewięćset czterdzieści. Na ten moment straty jest tysiąc trzysta, tysiąc trzysta czterdzieści. Opcja jest jeszcze w grze, ponieważ ona wygasa, wygasa jedenastego kwietnia. Czekam, co się będzie działo. Albo jeżeli kurs się utrzyma wyżej, więc ta opcja wygaśnie bez wartości, sprzedam wtedy kolejną opcję, albo jeżeli kurs wygaśnie gdzieś tutaj poniżej, to wtedy przypiszą mi akcję i będę sprzedawał, sprzedawał, e, opcję call na te, na te akcje, starając się po prostu stopniowo odrabiać, odrabiać, e, tę stratę. Myślę, że to zajmie no jakieś dwa, Dwa do trzech miesięcy, żeby, żeby to odrobić, a jeśli by się udało złapać jakiś gwałtowny ruch na instrumencie bazowym, no to wtedy może to dosyć szybciej. tysiąc trzysta to myślę, że z samych, z samych premii opcyjnych, nie wliczając, nie wliczając ruchu ceny, e, ceny akcji. Będę na bieżąco informował na Twitterze, no i od czasu do czasu na e, nagranie z wyjaśnieniem szczegółów na YouTubie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, do widzenia.